Z publicznego gimnazjum nr 4 dostali się do finału ogólnopolskiego konkursu Fascynacje zaklęte w nauce i biznesie. Radość z osiągnięcia zbiegła się z początkiem Dni Patrona szkoły, którym jest Jan Kochanowski. Konkurs ma za zadanie rozwijanie umiejętności z zakresu nauk matematycznych, przyrodniczych oraz przedsiębiorczości. PG nr 4 zostało zaproszone jako jedyna szkoła z Opola i jedna z 73 w Polsce. Rywalizacja polega na opracowywaniu bloga z postami z zajęć. Grupy tworzące blog mają liczyć 5 osób.
Wczoraj wieczorem na stronę internetową Nauki i Biznesu, bo tak się nazywa główny projektodawca, tak nazwał cały ten projekt, opublikował wyniki. Jesteśmy jedną z 16 finałowych szkół.
W konkursie wystartowało 146 projektów, do finału dotarło 16.
Jedziemy 4, 5, 6 do Warszawy. Musimy zrobić prezentację, będziemy walczyć o jedno z pierwszych trzech miejsc, mam nadzieję, bo bardzo atrakcyjne nagrody i dzieci już się cieszą.
A do wygrania cenne nagrody, takie jak laptopy czy iPody. Takich upominków nie przewidziano natomiast w konkursie na temat życia i twórczości Jana Kochanowskiego, który co rok odbywa się w PG nr 4 przy okazji Dnia Patrona.
Polega on na tym, że najpierw są pokazywane slajdy, a następnie prowadzony jest taki normalny konkurs pytania, taki w grupach czteroosobowych.
Gimnazjum było dziś szturmowane przez młodych uczniów podstawówek, którzy za chwilę będą musieli wybrać nową szkołę. Aby przekonać ich, że właśnie tu warto się uczyć, młodzi chemicy stanęli na wysokości zadania. Były wybuchy wulkanów, palenie magnezu czy zabawa z odczynnikami.
Nastąpiło podsumowanie wojewódzkiego konkursu literackiego Wielkanocne Tradycje. Zaprosiliśmy również uczniów szkół podstawowych na Festiwal Nauki. Biorą udział w lekcjach biologii, chemii, matematyki.
A we wspomnianym konkursie literackim drugie miejsce zajęła Magda Herman, dla której jest to największy jak do tej pory sukces w konkursach szkolnych.